Cześć! Swą premierę miał dziś Xiaomi 15T Pro i mogę się dziś z Wami premierowo podzielić moimi pierwszymi wrażeniami. Smartfon, jak widzicie, jest całkiem niebrzydki, ma dosyć ładnie wkomponowane aparaty fotograficzne i zaokrąglone narożniki oraz płaskie ścianki, jak również płaski wyświetlacz. Jakość wykonania jest przednia. Piękna metalowa rameczka, szklane plecki, no i oczywiście wyświetlacz też szklany, zakryty szkłem Gorilla Glass 7i. Sam wyświetlacz jest świetny. Jest dość duży, ma 6,83 cala, ale zarazem wysoką rozdzielczość 1,2K, wysoką 144 Hz częstotliwość odświeżania i do tego jeszcze wysoką jasność sięgającą w piku 3000 nitów. Dzięki temu możecie być pewni, że ekran ten sprawdzi się nawet w słoneczne dni, a do tego będzie prezentował bardzo ładne kolory, kontrastowy, wyraźny obraz i płynne animacje. Z ekranu naprawdę można być zadowolonym, podobnie jak z aparatów fotograficznych. Tu mamy naprawdę mocny zestaw. Selfiaki zapewnia 32-megapikselowy aparat, natomiast z tyłu znajdziemy 50-megapikselową matrycę z optyczną stabilizacją obrazu i świetną przysłoną 1,62, peryskopowy teleobiektyw, również współpracujący z 50-megową matrycą i dający pięciokrotne przybliżenie, a do kompletu mamy jeszcze 12-megapikselowy aparat szerokokątny. Wszystko razem robi naprawdę fajne zdjęcia. Fotograficznie to naprawdę mocny gracz. W środku pracuje mocarny procesor MediaTek Dimensity 9400+, który zapewnia temu smartfonowi naprawdę dobrą wydajność. Co prawda na razie producent zablokował nam możliwość przeprowadzania niektórych benchmarków, ale te, które udało mi się uruchomić, nastroiły mnie naprawdę optymistycznie, chociaż zauważyłem też, że telefon troszeczkę się nagrzewa przy wytężonej pracy, no ale to normalne w tak wydajnych maszynach. Smartfon ma 12 GB szybkiego RAMu LPDDR5X, równie szybkie pamięci wewnętrzne UFS 4.1, oferowane w pojemnościach 256 i 512 GB oraz nawet 1 TB. Smartfon dysponuje również całkiem ładnie brzmiącymi głośnikami stereo, wspiera technologię eSIM i oczywiście oferuje świetną jakość połączeń głosowych. Akumulator może nie poraża pojemnością, bowiem ma 5500 mAh, ale to wystarczy, ten smartfon będzie w stanie popracować do 2 dni. Ważnym aspektem modelu Pro jest z kolei dosyć szybkie 90-watowe ładowanie. Mamy tutaj również ładowanie indukcyjne. W chwili, kiedy nagrywam dla Was ten film, nie wiem jeszcze, ile to urządzenie będzie kosztować, ale myślę, że producent nie przesadzi z ceną i na nasz rynek trafi naprawdę fajny, mocny gracz.